Baysuites to butikowa inwestycja o wyjątkowym charakterze. Zaledwie 37 apartamentów, starannie zaprojektowanych z myślą o najbardziej wymagających. Tutaj każdy detal, od architektury po wykończenia, powstał z myślą o komforcie, estetyce i prywatności. Serce Ustronia Morskiego. Zaledwie 80 metrów od plaży, krok od morza, zanurzony w przestrzeni i świetle, w miejscu, gdzie czas płynie wolniej, a codzienność nabiera nowego smaku. Wnętrza są jasne, nowoczesne i eleganckie, z panoramicznymi przeszkleniami, które otwierają się na krajobraz morza i okolicy. Wieczorami gości zaprasza strefa widokowo-wypoczynkowa z szeroką panoramą na Bałtyk i otaczający pejzaż. Idealna, by zatrzymać się na chwilę i delektować spokojem zachodzącego słońca. W budynku znajduje się również kameralna strefa wellness z basenem i sauną, eleganckie lobby z recepcją oraz pełna obsługa zarządzania najmem, zapewniająca swobodę oraz wysoką efektywność inwestycyjną. Baysuites powstaje w samym centrum Ustronia Morskiego, wyznaczając nowy kierunek rozwoju kurortu. To jego przyszła wizytówka i punkt odniesienia dla stylu nadmorskiego życia. To więcej niż nieruchomość. To wybór estetyki, jakości i ponadczasowej wartości. Baysuites – przestrzeń z charakterem. Luksus w najczystszej formie.